Speed Hunter Showdown powraca. Palm City po raz kolejny będzie gościć najważniejszą imprezę wyścigową w stanie. Codziennie tysiące fanów gromadzić się będą w nadziei na ujrzenie najlepszych samochodów sportowych w akcji. Ale po zachodzie słońca można łatwo się znaleźć na znacznie bardziej niebezpiecznym terenie. Witamy w świecie ulicznych wyścigów. Podziemna scena skupia śmiałków i maniaków prędkości, gotowych naginać zasady i łamać prawo. Z tym wyzwaniem chce się zmierzyć porucznik Frank Mercer z Palm City, szef nowo utworzonego oddziału pościgowego.
Na ulicach nie ma miejsca na nielegalne wyścigi. Zapamiętajcie moje słowa. Jeśli bierzecie udział w tego typu kryminalnych działaniach, znajdziemy was. A jeśli myślicie, że możecie uniknąć kary dodając gazu, to czeka was niespodzianka. Będziemy was ścigać szybko i wyjątkowo bezwzględnie. Uwierzcie mi, nie ma żadnej ucieczki.
Odezwij się, Joe, jak ci idzie?
Trzymam się jakoś.
Dobrze, nie zdejmuj nogi z gazu. Jak tam, Richie?
Niezłe tempo w tym wyścigu, Anna.
Wiedzieliśmy, że nie będą się taskać. Tutaj stawką jest liga. Dalej, chłopaki, będzie dobrze. Dobra, uwaga, jedziemy do centrum. Spodziewajcie się kłopotów. Hej, mamy towarzystwo po prawej.
Zbliżam się do nich. Zobaczymy, co potrafią.
Szlag, chyba znam tego glinę.
O, słodko.
Serio mówię, to wredny typ.
Ale nam się trafiło. Jest na co zapolować.
Gdzie ty jedziesz?
On nie odpuści, Anna.
My też nie.
Ta, mów za siebie, ja odpadam.
Co jest? Richie! Richie! On serio zwiał?
Widzę ich. Jadą na północ przez miasto.
Zatrzymaj auto! Już!
Zaraz mu przyłożę.
Uwaga! Odcięliśmy północny wyjazd. Blokada przed tobą! Skręcaj w prawo!
Chyba próbuje mnie zepchnąć z drogi.
Nie wywiniesz!
Tu śmigłowiec, śledzę Polestara, jedzie mostem Mercy w stronę Eden Shores. Nie spuszczać go z oczu! Szybki jest!
Jeśli masz coś jeszcze w baku, użyj tego!
Nawet kierowcy tarana nie są tak agresywni.
Nie urwiemy się temu helikopterowi!
Zostaw to mnie! Blokada przy południowym wyjeździe. Nie pozwól, żeby cię to zatrzymało!
Znikajmy z ulic!
Dobry pomysł.
Ana, jestem na moście. Ten gliniarz próbuje mnie zepchnąć. A!
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś z tą superbryką?
Straciłeś wóz?
On stracił wóz.
Nie, Shaw. To twoja wina.
Pożałujesz, że to przeżyłeś.
A on przeżył?
Co ty chcesz zrobić?
Wysłać wiadomość. No co?
Stój! Stój! Czekaj!
Hej, hej, słyszysz?
Tutaj są kamery, nie widzisz?
Shaw, czekaj.
To tak teraz pracujemy?
Ekipy muszą się nauczyć. Kiedy próbujesz ośmieszyć mój oddział, są konsekwencje.
Frank, bądź rozsądny. Chcesz wysłać wiadomość, wyślij posłańca.
Ty wynoś się z miasta. A jak zobaczę tu ciebie albo twoją ekipę, to dołączysz do tego wozu. Zrozumiano? Wstawaj! Przekaż to kumplom.
Hej! Co się stało? Gdzie masz samochód? Hej!
Pieprzę to, Anna. Odpadam. Wracam do Ventury i zabieram Richiego.
Jesteśmy ekipą.
Już nie. To koniec.
Co? Zamierzasz iść do Ventury?
Ta. Radź sobie.
O, tak. Sprawdzę to. O, hej, zaraz przyjdę. No chodź. Przepraszam. Tak, musisz wymienić świecę. No, wszystkie cztery. Jak to było? Aha. Sprawdzę koła, to może być luźne łożysko.
Dziś nie dam rady.
Już za chwilę dalszy ciąg wywiadu z porucznikiem Frankiem Mercerem, człowiekiem, który stoi na czele walki z coraz większym problemem nielegalnych wyścigów ulicznych.
Możesz wpaść jutro po drugiej? Tak, dobra. No tak, mam klienta, więc muszę kończyć. Dobra, spoko. Na razie.
Walka z przestępczością jest niezwykle ważna i jesteśmy w nią zaangażowani. Nasza praca to coś więcej. Polega ona bowiem na komunikacji z wami, słuchaniu waszych trosk, a także waszych historii. Bo tak się buduje lepsze społeczeństwo. Tak się buduje bezpieczniejszą przyszłość dla...
Wybacz, jest za wcześnie na takie stężenie bredni. Słuchaj, nie lubię tego, ale jak szukasz fury, pokaż mi dowód. Wymóg gliniarzy. Nie jesteś stąd, co? Jestem Lukas. W czym mogę pomóc?
Słyszałam, że macie tu niezłe bryki.
No, niezłe. Na showdown?
No, chciałabym się pościgać.
Wiesz, nie ukrywam, jest ostatnio naprawdę niesamowity popyt, więc wybór jest mały, te są do wzięcia. To nie jest top, ale są dobre. Obejrzyj je. Może któryś? O nie, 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 nie. Camaro tatuś jest nietykalny. O, a więc podoba ci się japoński tuning. Ostateczna odpowiedź? Niezły wybór.
Chętnie go wypróbuję.
Znam parę osób z Showdown. Spróbuję załatwić ci start. Da mi to też szansę sprawdzić, czy samochód działa jak należy. Co ty na to?
Brzmi nieźle.
Dobra, dokąd teraz?
Masz parę wyścigów do wyboru. Ten w centrum to długie, łagodne wiraże, a ten w Eden Shores to same ostre zakręty. Wybierz jeden i wyznacz na mapie trasę do niego. Spokojnie, doprowadźmy ten wóz na linię startu w jednym kawałku.
Te wszystkie trofea to twoje?
Nie, mojego staruszka. Roberto Rivera. Pan Proper. Własnoręcznie odbudował tego żółtego Camaro, rocznik 67, a potem został mistrzem. Zostawił mi warsztat.
Chyba był dobry.
Wszyscy tak mówią.
Showdown to tutaj duże wydarzenie, nie?
Nie narzekam. Dla interesów to świetna sprawa, a dla startujących szansa na zgarnięcie grubej kasy.
Przydałaby mi się teraz.
Tak jak każdemu w tym mieście. Hej, Dex! Bądź miły dla mojej kumpeli. Testuję nowy wózek.
Jeśli to jeden z twoich, to już jest wrakiem. Dołączysz do nas?
Nie.
Prowadzę treningi dla świeżaków, jakbyś się chciał podszkolić.
Tak, śmieszne, bardzo śmieszne.
Zawsze do usług!
A pogadamy po wyścigu. Powodzenia.
Co jest? Kłopoty z silnikiem? Dawaj, to dopiero połowa wyścigu! Jeszcze to nadrobisz! Spokojnie po zwycięstwo! I mija linię mety. Całkiem nieźle! Myślę, że sobie poradzisz.
Wygląda na to, że wóz dobrze się prowadzi. Słuchaj, mam parę spraw do załatwienia na mieście. Najlepiej wydaj teraz tę całą kasę na zestaw nitro. Mnie się skończyło, ale możesz taki kupić w sklepie z częściami. A ja ci go zamontuję. Mała porada. Jeśli chcesz się liczyć w showdown, musisz ciągle inwestować w furę. A to kosztuje. Ścigasz się, wygrywasz kasę, udoskonalasz wóz. To pozwala ci wygrywać coraz ważniejsze wyścigi z coraz większymi nagrodami. Tak to w skrócie wygląda. A pierwszy krok to zakup tego zestawu nitro.
Będę o tym pamiętała.
Jak kupujesz u mnie samochód, to serwis masz w cenie. Nieważne, jak świetnym jesteś kierowcą. Każdy potrzebuje dobrego mechanika.
Czyli ciebie, tak?
Chcesz podbijać Palm City na własną rękę? Proszę bardzo. Mówię tylko, że byłoby ci łatwiej z kimś do pomocy. Jeśli wybierasz się do sklepu z częściami, możesz zajrzeć na stary tor wyścigowy. Teraz jest opuszczony, ale swego czasu wiele się tam działo. I czasem jeszcze się dzieje, jak nikt nie patrzy.
Dlaczego jest zamknięty? Myślałam, że to miasto żyje wyścigami.
Wszystko przeniosło się na ulicę. Na co komu tor, skoro każda droga jest torem?
Caliente. Ya tú lo sabes cómo se siente el gran calibre de estos exponentes. Mucha, mucha sabrosura, la melaza pura, la sangre caliente.
Siente esta fina realidad, hecha con amor y calidad. Sonido ancestral que te vine a mostrar, el la voz del barrio te vino a cantar. Hecho con mucho sabor, sabor latino.
Halo! Dalej, otwórzcie! Ej, słyszę, że ktoś jest.
Mają to gdzieś. Lukas ci sprzedał?
Tak. Znasz go?
W sumie tak. To mój brat. Auto było moje. Wygrałam nim pierwszy wyścig. W sam raz dla kogoś, kto zaczyna.
Ha, dobrze wiedzieć. Wiesz może, o co im chodzi?
W mieście brakuje części przez showdown. Sprzedadzą, wiedząc, że zrobisz z nich dobry użytek.
Może zrobię.
Okej. Świeżak w siebie wierzy. Udowodnisz, że coś potrafisz?
Jasne, że tak.
Daj telefon. Jestem Anna. Nazwisko wyrobisz tylko w jeden sposób.
Co, to tyle?
Muszę podzwonić. Tylko go lepiej nie zgub. Odezwę się. Pogadam ze swoimi pośrednikami, a ty możesz jechać do Keys. Jest tam stacja benzynowa, tam się spotkamy. A, i ściągnęłam ci apkę na komórkę.
Dzięki.
Działa jak skaner policyjny. Wszyscy jej używamy. Przyda się, uwierz mi.